Ty co to robisz? Czemu chodzisz za mną?
Ja?
No?
Chodzę za tobą?
No chodzisz za mną, kurwa.
Ja?
Tak, no.
Ja w życiu!
No ale chodzisz za mną całą noc, kurwa.
Nie.
Nie dajesz mi spokoju.
Ja w życiu bym tego nie zrobił. Ja cię szanuję.
No ale chodzisz za mną.
Nie, ja tu byłem. To ty byłaś, jak już przyszedłem.
Detyna, ale poszłam się wyszczać, <laughs> a ty kurwa stoisz tutaj, pukasz do mnie, kurwa.
A ja przepudrować to...
Jak poszłam się wyszczać, nie mogę się kurwa nawet wyszczać spokojnie, bo ty to kurwa chodzisz za mną, chodzisz za mną nawet do kibla, kurwa.
Nie mów. To nie tak, to nie tak. Słuchaj, powiedz to swojej najlepszej przyjaciółce. <laughs> Jakiej tam było? Nie pamiętam, ale ja za tobą nie łażę.
No chodzisz za mną.
W życiu bym tego nie zrobił. Nie ja.
No ale, no to czemu jak poszłam się wyszczać, to ty chodzisz za mną?
Bo tak czułem, potrzebę czułem. Pójścia tu, po prostu.
<laughs> Dlaczego?
No, mam przepudrować nosek. Chuj wie.
I dobrze się czujesz z tym?
Tak, a ty się dobrze czujesz?
No ale ty no, ile ty masz lat?
No, oskarżasz mnie o jakieś śledzenie.
Ale no...
Co on tam jeszcze pierdoli?
<laughs> No generalnie jest drama o gówno, no jest po prostu jest problem, jest naprawdę problem, bo nie mogę się wyszczać spokojnie, bo ty to kurwa chodzisz za mną po prostu.
Ja? Ja chcę się wyspać, ale nie mogę, jak jest kabina obok zajęta, to jak egoistka środkową zajęła, to bym poszedł tu i by nie było problemu, ale nie, ty musisz na środek.
<laughs> Czy ty musisz czekać na środkową, tak?
Tak. Matko, nie.
No. <laughs> No ale chodź, no to jedź w takim razie, idę się wyszczać do męskiego, kurwa. Bo się nie da.
Dobrze, idź.
No i widzisz, teraz jestem w męskim, a ty dalej tu jesteś, kurwa. Ty znowu tu jesteś, to jest już męski, kurwa.
Słuchaj, ale to nie jest teraz ważne. Słuchaj, ja cię szanuję, lubię, ale ludzie gadają i trzeba coś ustalić. Trzeba coś ustalić.
Okej.
Słuchaj, kto pierwszy był w Chicago? Kto? Ja czy ty? Ty czy ja? W sumie mogłaś przyjść, bo przespałem pół imprezy. Ja tu przychodzę się wyspać. A ty co? Z kibla korzystać? Jeden zajmiesz, drugi zajmiesz. O co jest jakiś problem, jak ja śpię cały czas? Już kurwa, ja tu przychodzę i leżę. O chuj ci chodzi, Paulinka. Twoja przyjaciółeczka jest lepsza.
No chodzisz za mną.
Nie, nie za tobą. Jakbyś miała fioletową grzywkę,
Czy czemu poszłam się wyszczać nawet do męskiego, a ty chodzisz za mną.
no teraz tu chcę spać może. Wytargasz mnie za kłaki i tam przyciągniesz? Nie. Musimy coś ustalić. Ja śpię gdzie chcę. Jestem pod ochroną, mam sen zimowy.